This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
No to witamy Państwa po raz kolejny, enty.
Witamy serdecznie. Dzisiaj mamy Moneymakera, bo jest taka w miarę nowa. Także szukamy dalej naszych wygranych.
5 zdrapek. Musimy się jakoś podzielić tutaj. Po 2,5 na głowę.
<laughs> Chciałam dla mnie 3.
<laughs> Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, że 3, a ja 2 i będę stratny.
<laughs>
No.
O, to stratne od razu. Podzielę się z tobą.
No, będziemy 50-50. Także lecimy. Mamy z różnych, z 4 kolektur to jest, z 4 miejsc. 5 zdrapek z 4 miejsc.
Zobaczymy, która nam przyniesie szczęście. Najlepiej jakby było wszystkie.
Tak jest. Mamy 1, 2, numer 6, numer 13, numer 15. Numer 6 i 1 jest z jednej kolektury. Albo tam miejsca, trudno powiedzieć skąd, także losowanko, czy jakie numery chcesz? Możemy polosować.
Losowanko, losowanko. Dobra. Dobra, ja biorę sobie tą.
A ta trzecia będzie wspólna. To ja sobie biorę tą. Coś jeszcze?
No to ja tą, o tą poproszę.
Tą. A ja tą z góry. I ta będzie osobno.
No to bierz swoje najpierw.
No to jedziemy. Co my tu mamy? Numer 1. Aha. Jedynki nie dawały. I numer 2. <laughs> Ale z różnych kolektur.
Masz po kolei.
Mam po kolei, ale się wybrało. Żeby nie było.
Sam sobie tak zamieszałeś.
Jedziemy jedyneczkę od razu. W sumie tak, o. Jedziemy jedyneczkę. Przytrzymamy sobie. Tu gdzieś i start. Trzymaj kciuki, Karolina.
Trzymam cały czas, cały czas.
51. W dzisiejszym totku padły następujące numery. 32, 55, multi, 15.
To w multi musiałoby być.
Dobrze. Te numery szukamy. Teraz trzeba będzie tu znaleźć. Jest 26. Dobra. Aha, uwaga, nie przejeżdżamy.
33, 33,
32, 3, 33 znaczy się. Obibok, obok.
5,
35. Kurczę, ale mocno to muszę trzymać. 35, 42, 44. 44, dobra.
29,
29, nie ma. Ten się rysuje, jakoś inaczej na nim się robi.
16. Może z drugiej strony zrób.
No, on się rysuje, widzisz?
Z drugiej strony chyba złap.
56 oboczek, zaś. Nie, ten tak jest chyba. Albo jest taki porysowany. Zobaczymy w tą stronę.
Nie, on taki wygląda.
Nie, nic się nie rysuje, masz wrażenie.
Ta, nie rysuje się, on tak wygląda. 21. Oczko. 18. Nie ma. 50. Ajajaj, blisko. 41. 47.
Też blisko. O!
O, worek. A co worek daje?
Mamy worek. No, worek daje konie, weź łapkę. Przypisano do niej wygraną, także później zdrapiesz.
Jest worek.
Ale worek mamy.
Jest, jest.
54, 23,
I to z numerem 1, a jedynka nie dawało ostatnio.
27,
Może jeszcze coś? Może jeszcze coś?
43,
Nie. Tylko woreczek. No to jedziemy.
14. Zobaczmy, co tam worek ma.
A jest dwie dychy, dwie dychy.
Dwie dychy! Ła! Ła!
Dwie dychy.
Więcej niż raz.
<laughs> Jest, jest. <laughs>
To ja dlatego, że trzymam kciuki.
Trzymaj kciuki dalej, trzymaj kciuki dalej.
No, bierz następną.
Worek. Ale super. A! Popatrz i to razy ten. Razy dwa. O, posypało się trochę. Dobra, dobra. Na boczek.
Dobra, następną.
A, jest dobrze, jest sukces. Super. Jedziemy. Passa trwa. 23. 6, 46, myślałem 16. 51. 11. 7, 47 zaś tam patrzę. 47, no dobra. Szukamy. To było gdzieś tutaj wyżej, nie? O, dobra, żeby nie odkryć. A tam przelecimy później jeszcze te kontrole może.
43. O Boże.
53. 48. O, byłoby.
Tak, pomiędzy.
Jak zwykle. 32. A tu 23 lusterko. 13, nie. 12, aha, idziemy w dół. Równia pochyła.
43.
43, nie ma. 28, nie ma. 22, nie ma.
22. Boczek znowu.
42, 22 oboczek. 37, nic. 44, nic.
Nic.
31, nic.
1.
57, nic. 14, nic.
34.
34, a, ale drapiemy dalej. Oczko.
21.
Oczko.
54.
54, a ma to już 8, 59, duże liczby.
58. I ostatnia 41.
I ostatni nie. 41, nic.
No nic, niestety.
Tu jest G. A, odkryło się, widzisz? A tak wąsko dają.
Że się odkryło, a uważałem, ale nie, nawet jej nie widziałem. No i tu jest R. Wszystko jasne. Jeszcze zobaczymy tylko na tej poprzedniej.
Teraz
Czekaj, Karolina. Tutaj powinien być jakiś... Gdzieś powinno być, nie? Widzisz, a tu się nie odkryło i nie wiadomo, gdzie są.
E jest.
E. Czyli myślę, że są 3E.
O, jest tu E na dole jeszcze, koło 14.
Masz jeszcze? Tu jest, no, czyli E. To się chyba zgadza. Dobra.
A teraz odkryj tylko połowę liczb wygrywających.
Teraz ja połowę?
Tak.
Czy na końcu zrobimy? I ty sobie dwa, nie?
Nie, nie. Ty połowę liczb wygrywających i dwa pierwsze, albo pierwszy i ostatni.
Nie chcesz? Tak?
Tak.
Taki numer.
Tak. I połowę liczb tylko.
Taki numer. A to jest 13. Numer 13.
No, może będzie szczęśliwa.
No to spróbujemy delikatnie, żeby niczego nie odkryć.
22, 42, no i ten trzeci.
22. I co, jeszcze jeden mogę?
A te, tak. A te dwa zostaw.
I co, tutaj, tak?
Tak, pierwszy zrób i ostatni. Zobaczymy.
44.
Nie ma.
A tu mogę w pionie pojechać.
24, 45, 16 i 41 obok.
Nie wiem, co z tego wyjdzie. O, boczek. Ale nie wiadomo, bo to tam nie wszystkie są odkryte.
15, 56. Miałeś ostatni jechać, ale dobra.
Aha.
18, dobra, jedź już.
Nie, no. 46 i tu ostatni ty resztę, nie?
46. Tak. I 12.
12, ale nic nie ma na razie.
Nie ma. Z tych na razie nic nam nie wyszło.
Okej. Okej, dobra.
Dobra, zamiana, mój drogi.
Zamiana, zamiana. Liczę na ciebie. Zrób coś. Ja już mam. <laughs> Już wygrałem. No.
No to teraz ja kończę. Zdrapujemy następne. 34. Patrz tam, czy tam w twojej linii coś nie było.
Patrzę, patrzę.
I 36.
Patrzę, patrzę.
Takie wysokie same.
34, 36. Nie ma, nie ma.
Nic nie ma.
No nic.
Dobra, drapiemy moje linie.
<laughs>
58, 57, 54. Same takie wysokie. 37 i 39. No to nic na razie. 28, 26, 23, obok.
23.
53 i 14.
Mhm.
No i nic.
Nic, nic. Ten nie przyniósł szczęścia.
Nic nam nie wyszło.
13 nie przyniosła nam szczęścia. Jest różne T.
T,
Nie widzę jeszcze.
C
C, no to dobra.
i G.
G.
No, także nie ma nic. To teraz moje.
Moje osobiste.
Teraz masz szóstkę. Szóstka jest z tej samego miejsca, co wygrana była ta jedynka.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Z tego samego miejsca. To jedziesz.
Lecimy.
Trzymam kciuki. Teraz ja trzymam kciuki.
17, 23, 14, 51 i 45.
Może przyniesie szczęście. Jedynka, szóstka. Pięknie. Pięknie. 11.
11, 56, 37, 54 i 16.
56. 45.
Obok.
Lusterko. 9.
39, 52,
39. Mhm.
26, 35 i 36.
Mhm. Mhm.
No i nicość.
O, jesteś w połowie drogi.
15, 28, 24, 38 i 49.
Tak.
No niestety, uwaga, ostatnia chwila prawdy.
Tak.
59, 12,
Może przyniesie, wiesz, z tego samego miejsca jeszcze.
57,
43.
3 i 33.
Nie, niestety.
No niestety.
Ale jedynka tam dała.
No jedynka jest. Tu mamy K, E.
K. E. No i dobra.
I nie ma.
No dobra, to jedziesz dalej.
Dobra. I ostatnia zdrapeczka w dniu dzisiejszym.
Trzymam kciuki.
Numer 15.
Numer 15. Taki challenge.
I patrzymy, co tam mamy.
5 zdrapek z różnych. No, z 4 miejsc.
Wysokie na razie. 24 i 23. I mamy 59, 48, 29, 12 i 32,
Lusterko. 20.
25, 43,
Aha.
39, 37 i 16. No nie ma. 38, 17, 21, 58,
Mhm. 18.
18,
Nie ma.
57,
Blisko. 13. Szczęśliwa.
13, 54, no,
54. A, obibok. Z dwóch stron.
22.
Oboczek. A i nie ma.
Znowu.
19 nasza nie dała.
I 19 nic nie dała. No i niestety TK.
No i dobra.
I mamy.
Także dała tylko jedna.
Także dała tylko jedna 20 zł wygrane. Hu, hu, hu.
Woreczek mamy. No nic.
20 złotych. Pięknie.
Także wymieniamy na kolejne zdrapki. Weźmiemy sobie chyba te po 3 złote. <laughs> I będziemy drapać znowu.
Damy radę. I coś tam będziemy drapać.
No, także dzięki za oglądanie i do następnego razu.
Także tak jest. Subskrypcja. <laughs> Palec w górę lub nie. <laughs>
Do zobaczyska. Pa, pa, hej, hej.
Hej, hej. Cześć, pozdrawiam.